Dzień dobry Państwu, Tomasz Pietryga, to jest magazyn Rynek Prawniczy, a moim gościem jest profesor Daniel Książek, partner zarządzający w kancelarii BKB Baran Książek Bigaj. Witam panie mecenasie, panie profesorze, bardzo serdecznie.
Witam serdecznie, panie redaktorze.
Porozmawiamy o rynku prawniczym, o zmieniającym się rynku prawniczym bardzo dynamicznie. Mamy początek roku i jakie zmiany, jak pan dostrzega, w którym kierunku ten rynek prawniczy podąża? Zacznę od takiego ogólnego pytania.
Tak, a jest to duży rynek, bez dwóch zdań, natomiast on ulega ciągłym zmianom, ciągłej transformacji. Jeżeli powiemy, że na rynek 20 lat temu dochodziło 40 prawników z izby, z rady rocznie, to dzisiaj mamy skalę na poziomie 300-400.
Mhm. Mhm.
To kształtuje cały rynek. Rynek, który staje się rynkiem wielu prawników, wielu kancelarii, co z kolei gigantycznie wpływa na rozszczepienie jakości. Skrajna jakość. Ktoś jest bardzo dobry, ktoś jest średni i ktoś jest bardzo słaby. To z kolei przekłada się na jakość klienta. Jakość, którą on sam postrzega lub też nie.
Mhm.
Jest to rynek, gdzie przez liczbę prawników, liczbę kancelarii, mniejszych, większych, największych, kształtujemy nowe stawki, nowy sposób podejścia do projektów, do obsługi klienta.
Mhm.
Klient dzisiaj chce mieć zamknięty kap godzin. Nawet jeżeli my wskażemy stawkę 400, 500, 600 zł, 300 zł.
Mhm.
Mniejsze kancelarie tak mają. To klient i tak idzie w stronę zamkniętego wynagrodzenia za konkretny projekt.
Czyli co? Czyli te godzinowe...
Czyli te godziny stają się tak naprawdę tylko bazą. Realny czas pracy w zasadzie odchodzi do lamusa.
A to lepiej dla kancelarii czy gorzej?
Zdecydowanie gorzej. Ale dla klienta zdecydowanie lepiej.
Zdecydowanie gorzej. Aha. Ale dlaczego tak się stało? Dlaczego nie godzina projektowa? Bo rozumiem, że to można nazwać projektowe, tak?
Presja na budżet.
Mhm.
Presja na budżet. Bo wydaje się, że w Polsce nie ma jeszcze kultury takiej, jaka jest od lat wykształcona, no chociażby w Stanach Zjednoczonych. Aby czy też w UK, gdzie prawnik, gdzie kancelaria postrzegana jest, im lepsza, tym większe bezpieczeństwo dla klienta. Droższa kancelaria, prawda? Gdzieś ta cena schodzi na drugi plan. U nas w Polsce rynek jest budowany w oparciu o budżet. O budżet. I te budżety, tak, ze strony klienta.
Budżet klienta. Mhm.
Przykład, chociażby w ostatnim czasie mamy odpływ kancelarii bardzo znanych za granicą, dużych gigantów, dla których rynek polski, duży rynek, duże państwo. Jesteśmy przecież centrum tego, gdzie jesteśmy, ze względu na niskie stawki.
Europy Środkowo-Wschodniej, oczywiście.
W związku z tym stawki, które są w Polsce, nie są stawkami, które są do zaakceptowania na poziomie minimum. Już nie mówię, że stawką, która jest atrakcyjna dla giganta, dla dużej kancelarii, prawda?
Mhm. Mhm. Czyli rozumiem, że stawki, nie wiem, w Czechach, w Austrii, no w Austrii pewnie na pewno, one są wyższe, tak? One.
Są w euro przede wszystkim.
Mhm.
Jest oczywiście sposób na to, aby i naszą czy pracę, czy zlecenie rozliczać w euro, prawda?
Mhm.
Czy dolarach. Natomiast jest to sztuczny mechanizm i on jest przypięty do kancelarii międzynarodowych, prawda? Natomiast na rynku polskim, na tej największej części rynku, stawka jest w złotych, gigantyczna presja na stawki, dlatego że do przetargu startuje nie 4 kancelarie czy 3, a 40 kancelarii, prawda?
<coughs> Czyli konkurencyjność, tak?
I klient, dokładnie tak.
Czyli konkurencja między kancelariami wymusza stawki, no ale przecież konkurencja no też jest na zachodzie, no we Francji, w Niemczech też działają kancelarie, jest ich dużo, to i dlaczego tak jest ta różnica?
Dokładnie tak. Sam mechanizm ze strony klienta, prawda? Gdzie klient nie patrzy na jakość na pierwszym miejscu, lecz na cenę.
Mhm. Tylko na cenę, tak?
Jeżeli mamy zapytania od klienta w drodze przetargu, zaproszenie, to na pierwszym miejscu największą wagę ma cena. Są kancelarie, które wykonają pracę za 5-6 tysięcy, gdzie kancelaria, która uznaje się za specjalizującą się kancelarię, specjalistów w tej części prawa, Za 15, za 20, za 30 tysięcy złotych. I to wszystko zależy od klienta. Jeżeli klient chce mieć jakość i stawia jakość na pierwszym miejscu, chce czuć się bezpiecznie ze względu na jakość, to cena jest na miejscu drugim lub trzecim, prawda?
Tak, to jest.
Lub też nie patrzy na nią aż tak mocno, jak w 90% przypadków.
Ale jak to się stało?
I to kształtuje rynek.
Tak, ale co się stało? Ja rozumiem, że... Bo kiedyś tak nie było. Kiedyś ta jakość była... Znaczy ten rynek był raczej... Bo ja słyszę, to jest jakby kolejna taka opinia o stawkach, że one rzeczywiście się bardzo zmieniły na niekorzyść, nie? Ale czy to jest czynnik tylko i wyłącznie, że tych kancelarii jest więcej? Czy może coś jeszcze? No mamy na przykład, nie wiem, czy to jest dobry trop, ale mamy sztuczną inteligencję, która gdzieś tam się powoli rozwija w kancelariach.
To jest jeszcze młody trend i na pewno gdzieś będzie wpływał na nie tyle na stawki, co na akceptację niższej stawki ze względu na to, że może ktoś obniżyć koszty kancelarii.
Mhm.
Czyli od drugiej strony. Dlaczego tak jest? Jeżeli mamy kancelarii czy prawników rok do roku z uprawnieniami 300 nowych, którzy zakładają kancelarię, czy prawników, którzy odchodzą z dużej kancelarii i zakładają swoje kancelarie, i klient wie, że ten prawnik jest dobrym prawnikiem. On z chęcią obniży stawkę, bo też koszty ma inne, prawda? I to jest taki samo napędzający się mechanizm, który kreuje jeszcze większą presję na stawki. Na część kancelarii w ogóle nie startuje do przetargów. To z kolei ma wpływ na rentowność kancelarii. I takie trochę odchodzenie od modelu, gdzie faktycznie wynagrodzenie prawnika czy partnera było wynagrodzeniem na poziomie bardzo wysokim. A dzisiaj jednak jest więcej kancelarii średnich, które kreują model idź do prawnika, a nie idź do firmy, prawda? Czyli klient świadomy tego, że chce zapłacić mniej, wybiera prawników, którzy mają mniejsze, większe doświadczenie, którzy odeszli z dużych kancelarii i wiedzą, że na nich presja jest łatwiejsza, prostsza, gdy chodzi o stawki. Ale też sam prawnik walczy stawką, prawda? Więc tak, liczba prawników, liczba kancelarii daje szeroki wybór klientowi, który na pierwszym miejscu stawia budżet, stawkę.
Ale to jest problem jakich kancelarii? Wszystkich? Te duże też mają z tym problem? Te największe kancelarie?
No jeżeli jedna z największych w UK wychodzi z Polski, to tak, to jest najlepszy przykład, prawda?
Mhm. Mhm.
Nie ma pracy na stawkach, które ta kancelaria chce mieć. I oczywiście słyszymy o modelu godzin, stawek 200, 300, 400 euro za godzinę, ale tak naprawdę to jest tylko stawka za jedną godzinę. Jak to wygląda w kontekście finalnym, czyli przy danym projekcie, mogłoby się okazać, że tak naprawdę ona z tych 400 schodzi na 200 albo 150 euro, bo wszystkich godzin nie zabilujemy, jest zamknięty cap godzin, który nie odzwierciedla realnej pracy. No i ta stawka nam spada do poziomów, które są średnim na rynku.
Mhm. A jeżeli ten trend będzie się utrzymywał, to jakie konsekwencje tego będą dla rynku?
I tak to wygląda.
Czy ja rozumiem, że no, większa skłonność do opuszczania przez tych największych, którzy nie będą widzieć, ale co jeszcze?
Myślę, że taka no, troszeczkę, nazwijmy to, utopia, gdy chodzi, to staje się utopią. A jeżeli idę na prawo, to w sytuacji, kiedy skończę studia i pójdę na aplikację, zdobędę uprawnienia, to oznacza automatycznie, że ja będę na poziomie wynagrodzeń X, mocno ponad średnią. Dzisiejszy rynek weryfikuje to wszystko, prawda? Więc ta atrakcyjność bycia prawnikiem spada. Z roku na rok spada.
Mhm.
A jeżeli na studiach są setki osób, jeżeli mamy uczelni 10, 20 razy więcej niż x czasu temu, no to to wszystko generuje i pompuje ten rynek w sensie osobowym, ale też drenuje w sensie finansowym, gdy chodzi o relacje klient i kancelaria. Szczególnie na poziomie kancelarii, które miały stawki w ich ocenie na poziomie jakości, prawda?
Mhm.
I tak to wygląda.
A jest miejsce, no bo to takie dosyć no, smutna, tak, bardzo, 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 bardzo pesymistyczna.
Smutna wizja rynku, tak.
Oczywiście chciałem zapytać o coś pozytywnego, bo pewnie coś się dzieje, ale jest miejsce dla prawników jeszcze, dla kancelarii nowych, na sukces.
Mhm. Jest pozytywny aspekt, tak, oczywiście, tylko ten sukces jest redefiniowany przez rynek.
Mhm.
Sukcesem dzisiaj rynku jest to, że Że ktoś, kto zakłada butik po kilku latach na przykład pracy, czy też pracy naukowej nawet i zakłada kancelarię kilkuosobową, jest w stanie wygrać przetarg, gdzie konkurentem jest największa kancelaria.
Mhm.
Czyli jest rynek, który daje możliwości dla prawnika z mniejszym doświadczeniem lub też dla prawnika, który nie ma etosu pracy w dużej kancelarii lub też dokładnie tak.
Czyli wyszedł z kancelarii, stworzył butik, butikową kancelarię.
Dokładnie tak. I jakby to jest pozytywne, co oczywiście mocno wpływa na stawki, prawda?
Mhm.
Bo ten, kto ma 7 osób lub jest sam, przy jakichś działkach, jak na przykład prawo pracy, jest w stanie dać klientowi coś, co klient musiałby wykupić od innej kancelarii za 4 razy większą kwotę.
Tak, no ale czasami jest tak.
Jakby to jest logiczne. 70 czy 80%, ja to zawsze też powtarzam studentom, 70-80% na wszystkich spraw, które są rozwiązywane w kancelarii, są możliwe do rozwiązania przez większość prawników.
Aha.
To 20-30% jest dla specjalistów, prawda? Ale to jest ciągle 20-30%.
Mhm.
Więc to jest to przełożenie. Oczywiście mamy też sferę spraw, gdzie są duże projekty warte miliardy złotych, prawda? I one są zarezerwowane dla kancelarii, która daje jakość, bezpieczeństwo i polisę, prawda?
Ale pewnie też wielowarstwową obsługę prawną, bo to też.
Która jest całym... Dokładnie tak, dokładnie tak. Ale to jest kompletnie inna sfera i to jest rynek, który jest rynkiem w zasadzie zamkniętym dla 80% rynku, gdy chodzi o prawników i kancelarie, prawda?
Mhm. No to zapytam o coś pozytywnego. Czy coś na rynku dzieje się pozytywnego? Tak patrząc na niego z oczywiście polskim rynku, z lotu ptaka. No mamy chociażby te nowe technologie, które gdzieś wkraczają. Oczywiście mówi się o zagrożeniach, że one mogą zastąpić, że mogą trochę wyeliminować, utrudnić wejście na rynek profesjonalny i karierę tym młodym prawnikom, no bo nagle ten łańcuch gdzieś tam zostanie przerwany. Co jest...
Gdy chodzi o sztuczną inteligencję, to są dwie płaszczyzny.
No.
Pierwsza pozytywna, stricte kosztowa, prawda? Gdzie możemy stworzyć system pracy w kancelarii z wykorzystaniem tego systemu sztucznego, prawda?
Mhm.
I to jest okej.
To jest bardzo transparentne i klient jest świadomy, jaki jest udział tego w pracy, którą on kupuje, którą on zleca, za którą płaci, prawda? Natomiast jest też drugi aspekt i on jest niebezpiecznym aspektem. To jest wykorzystanie w sposób dla klienta niekontrolowany, nieświadomy, co z kolei przekłada się automatycznie na bezpieczeństwo tej porady, na bezpieczeństwo zlecenia, które jest obsługiwane, no właśnie, nie wiadomo przez kogo.
Mhm.
Więc to jest na pewno bardzo, bardzo ważny aspekt. On musi być uregulowany. On musi być uregulowany dla jakości firmy prawniczej na początku, w środku, a następnie być transparentnym przed klientem.
Mhm.
Jeżeli ja otrzymuję w kancelarii do sprawdzenia pismo, to chciałbym wiedzieć, czy jest to pismo, które jest napisane przez prawnika z wykorzystaniem jego wiedzy, czy też przez kogoś, kto prawnikiem nie jest, a dysponuje gigantyczną bazą. I oczywiście to należy na wszystko wykorzystywać w odpowiedni sposób, w sposób transparentny i bezpieczny, przede wszystkim dla klienta, prawda? A to bezpieczeństwo dla klienta zaczyna się w kancelarii. Więc tutaj mamy sporo, sporo jeszcze do rozwoju, do nadzoru, do stworzenia bezpiecznego systemu wykorzystania tych instrumentów.
Tak, no to wydaje mi się, że to wszystko dopiero przed nami, ta rewolucja dopiero się zaczęła.
Absolutnie tak. Zresztą w każdej sferze życia, prawda?
Tak, dokładnie, na każdej płaszczyźnie. Bardzo dziękuję za rozmowę. Profesor Daniel Książek, partner zarządzający w kancelarii BKB, był moim gościem, a to był magazyn Rynek Prawniczy.